Jesteśmy właśnie na lotnisku i lecimy do Kostaryki.
Chilimango to my, Marta i Bartek. Jesteśmy w trakcie podróży przez Amerykę Środkową. Za nami pierwszy kraj, Dominikana, czyli karaibski klimat i kolonialna architektura. Kolejnym punktem na naszej trasie jest Kostaryka. Zaraz lecimy do jej stolicy, czyli San Jose.
Dotarliśmy do Kostaryki!
<laughs> Będziemy robić road trip, wynajęliśmy samochód. Będziemy przez kolejne ponad 2 tygodnie poruszać się drogami. Godzina 6 rano. Pełno samochodów chce wjechać do San Jose.
A my wyjechać do miejsca oddalonego o niecałe 50 km od stolicy i położonego ponad 2700 metrów nad poziomem morza.
Przygotowania do wyjścia na wulkan.
Zimno, ale jesteśmy przygotowani.
Na tak dużej wysokości, szczególnie z samego rana, nawet w słonecznej Kostaryce jest po prostu zimno.
Czujesz się bezpieczna?
Czuję się bezpiecznie. Czuję, że będzie mi cieplej.
Wiecie, gdzie teraz idziemy? Na wulkan.
Jak się nazywa wulkan?
Poas wulkan. Jeden z najbardziej aktywnych wulkanów na Kostaryce.
Będziemy mogli być na górze tylko 20 minut, dlatego że ten wulkan wydziela gazy, które będą dla nas niebezpieczne.
Tak, i rzuca kamieniami, dlatego też.
Każdy ma kask.
Patrzcie, co nas uratuje.
Wulkan Poas jest aktywny, a ryzyko wybuchu w każdym momencie bardzo realne. Wraz z nami na miejscu byli sejsmolodzy badający na bieżąco poziom siarki wydobywającej się z krateru.
So is it safe now?
Yeah, it is. I let you know you have to go back.
And in the bunker.
The bunker, we have shelters. This one, behind this one there.
W sytuacji zagrożenia, nie mając czasu na powrót, musielibyśmy schronić się w jednym z bunkrów. Na miejscu znajdują się służby ratownicze pomocne w kryzysowej sytuacji.
Jak smakuje?
Kawa z mlekiem kokosowym, cynamonem, przepyszna.
O ile w ogóle słychać, to jesteśmy na plantacji, która ma 100 lat i należy do rodziny.
A dokładnie do rodziny Doka. Kostarykańczycy piją dużo kawy, a jeszcze więcej eksportują. Część plantacji można odwiedzić i zobaczyć cały proces związany z produkcją. Zbiory trafiają najpierw do młyna wodnego, który oddziela dobre ziarno kawy od gorszego. Następnie każde ziarenko segregowane jest względem wielkości. Kawa zbierana jest w specjalnych wannach, by następnie trafić na plac, gdzie suszona jest na słońcu. Ziarenko kawy po wyjęciu z ciemnej łupiny jest jasne. To dopiero proces wypalania nadaje kawie znany nam brązowy kolor.
Ziarenko ledwo wziąłem z powrotem.
Salut! Jak wznosić toast w Kostaryce, to tylko kawą.
Kupujemy kawę i jedziemy dalej.
Kolejny dzień w Kostaryce. Idziemy dzisiaj przejść się po stolicy San Jose z przewodnikiem. Pojedziemy tam samochodem, który wynajęliśmy 2 dni temu.
Bartek zaznacza nasze miejsce parkingowe, żebyśmy wiedzieli, gdzie mamy wrócić. Idziemy na Free Walking Tour, czyli wycieczkę z przewodnikiem, któremu płaci się pod koniec zwiedzania w zależności od własnego uznania. Podobne wycieczki można spotkać w większości dużych miast na całym świecie. Co jesz?
Lody. Mocna nuta cynamonu. Bardzo mocna.
Najstarsze lody w San Jose.
Właśnie w centrum San Jose w postniemieckim budynku i obecnie jest rewitalizowany i prawdopodobnie będzie tutaj nowe centrum kulturowe.
W San Jose dużo się dzieje, ale na nas już czas. Wsiadamy w samochód i jedziemy do Quepos.
Buenas.
Po drodze zatrzymujemy się na chwilę przy tajemniczym moście.
Jakbyście kiedyś mieli pomysł, żeby pływać w rzece w Kostaryce, to zobaczcie sami, to może was ugościć.
Podróż przez Kostarykę jest bardzo malownicza. W drodze do Quepos zatrzymamy się jeszcze na Playa Hermosa.
Pierwszy posiłek.
Esta es sandia!
Sandia. Sandiożerca.
Szybki posiłek, tortilla z fasolą i jedziemy zobaczyć ocean. Kostaryka jest jednym z krajów o najwyższej różnorodności biologicznej na świecie. Znajduje się tu bogactwo roślin, grzybów i zwierząt.
Hej, przygoda! Byliśmy właśnie na maleńkiej plaży. Bardzo się cieszyliśmy z tego, że nie ma na niej ludzi i ta plaża jest tylko i wyłącznie dla nas. I w momencie, w którym postanowiliśmy, że czas już się zwijać, zobaczyliśmy, że w sumie jesteśmy odcięci wodą od drogi powrotnej. Tam w oddali są ludzie, a my nie jesteśmy do nich w stanie pójść, mając plecaki. Moglibyśmy tam popłynąć, ale nie przejdziemy, ponieważ byśmy zamoczyli aparat i wszystko inne. Także naszą drogą ucieczki jest droga lądowa.
I tym oto sposobem dotarliśmy do ścieżki. Przetrwaliśmy.
Udało się.
Wracając do tematu bioróżnorodności, aby zrozumieć, jak bardzo bogata jest fauna i flora w Kostaryce, odwiedziliśmy Park Narodowy Manuel Antonio. Na niedużej powierzchni 7 km2 mieszka prawie 300 różnych ptaków i ssaków. Spotkać tu można znane nam bardzo dobrze sarny, nieśmiałe gryzonie aguti, zwinne małpy oraz trudne do wypatrzenia leniwce. W parku znajdują się 4 plaże, które są domem dla małych krabów, iguan oraz małp, które bacznie obserwują, czy nic niepokojącego nie dzieje się na ich terytorium. Kostarykańska roślinność zadziwia. Potężne drzewa, część z nich pokryta długimi kolcami chroniącymi je przed intruzami. Bujne trawy i krzaki, w których chowają się ptaki i małe ssaki. Nie brakuje też owadów, szczególnie tych najmniejszych i najbardziej pracowitych. Opuszczamy park, ale zostajemy w Kostaryce. To koniec na dzisiaj. Będzie więcej!
Bartek kontra iguana. Pam, pam, param, pam, pam, param, pararam. Pararam, pararam, param.